Cześć! To jest drugi odcinek z tego. Ech, ciekawe co dzisiaj wymyśliła Zoe, bo dzisiaj mam urodziny. Znaczy nie mam dzisiaj urodzin, ale myślę, że ktoś do nas przyjdzie i nie wiem, co robi Zoe. Pójdźmy zobaczyć. Cicho. Dzisiaj przyjeżdża do nas kuzynka. Ach, króliczku! Przyjście królika. Tak. Wiesz, że dzisiaj ktoś do nas przyjeżdża. No a kto? Bo ja tego nie wiem. No jak to nie możesz wiedzieć? Przecież dzisiaj przyjeżdża kuzynka. No tak, zapomniałam. A co dzisiaj jest? Nie wiem, muszę sprawdzić. 29. O Jezus! 29, jak zwykle, do nas przyjeżdża kuzynka, no przecież. Proszę. Ona będzie tutaj nocować. Ona będzie tutaj spała 10 dni. 10? Żartuję, nie 10. Tylko dzisiaj. No dobrze, bo nie chcę słyszeć. Nie chcę słyszeć, że ona chrapie. Trudno. Ona będzie spała na kanapie. Bo innego nie mamy. No dobra, nie będzie. Muszę sprawdzić, jak tam jest na laptopie. Gdy będzie... O, Jezus Maria, Jezus, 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 Jezus Maria, co ona robić? Kociaczku! O Jezus Maria, nie mam co robić, a ty mam taki mały pokój. Tak, to akurat wiem, ale nie mam nic do żarcia. Też to wiem. Miau. Co robisz? Miau, miau, miau. Aha, nic. No dobrze. To zjedzmy coś. Zoe! Co? No co, no co, no co? Co? Zjemy coś, bo głodna jestem. Miau, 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 miau. No dobra. Ja po coś pójdę. Tylko nie mówcie jej, co ja przyniosę. <laughs> O Jezus Maria, kobieto, co ty wzięła? No jak to co? Wzięłam jedzenie. Spadaj tu. No ale przecież tyle tego jest, jak my to wszystko zjemy? No powiedz mi. Normalnie. Ciekawe jestem. Już się ciekawię. Ała! No. Wiecie, co ona przyniosła? Bo ja nie. Co ty tam gadasz do czegoś tam? No niczego nie gadam przecież. Ja już wiem, co będę robić. Daj mi żarcie. Okej. Żrem to i tyle. Ale to są tylko jabłka. No i co? Żrem to i tyle. Ona żre Petkinsa! Ona je Petkinsa, rozumiecie to, ludzie? Dobra, to teraz ja zjem Petkinsa. Ja zjem Shopkinsa, a ona Petkinsa żre. Kurde, robi się ciemno. Sprzątamy to. O Jezus Maria, w łóżku jest tak ciepło, już jest noc. Kotku, gdzie śpisz? Nigdzie. Zastanów się, gdzie śpisz. Tu. No dobrze, i tak mam. Jestem psem. Psy dużo miejsca zajmują niż króliki. Tak, to wiem. Kurde, noc się robi, a ja nie mogę łowić. Kurde. Cicho bądź i przestań wariować. Chodź.